Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem wam przedstawić szybki poradniczek, jak zainstalować sobie Lineage 2 Mobile. Tak, dobrze słyszycie, gra ta wyszła co prawda w Korei, ale można też grać w nią nie tylko na Androidzie, czyli na komórkach, lecz też również na PC-cie. I oto bardzo szybki i łatwy sposób, jak to zrobić. Otóż wszystkie linki, które tutaj widzicie, będziecie mieli w opisie, więc pod filmikiem nie będzie problemu raczej z ich znalezieniem. A więc zacznijmy od samego początku. Wchodzimy na stronę Purpla, czyli wchodzimy na stronę tom ncpurple.com.index i tak dalej. Ściągacie sobie tutaj tą instalkę. Proces instalacji nie będę wam mówił, po prostu klikacie cały czas next, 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 nawet jeżeli to jest po tam chińsku czy jakoś tak, to pewnie się odnajdziecie, nie będzie problemu. Instalka wygląda, już wam pokazuję, instalka wygląda tak. Instalujecie, po prostu klikacie dwa razy na to, instalujecie sobie program o nazwie Purple. Kolejnie ściągacie sobie, po zainstalowaniu już tego, ściągacie sobie ten pliczek Lineage 2 Mobile Purple Installer, ponieważ niby nie ma tego locka, że tak powiem, region locka, jednak nieraz po prostu ta instalka z tego NC-sowskiego emulatora nie startuje i trzeba ściągnąć ten pliczek. Ten pliczek wygląda tak. Również go wtedy wyłączacie przed zainstalowaniem tego pliczku, wyłączacie Purpla, który znajduje się tutaj na pewno gdzieś w zasobniku systemowym. Wyłączacie go, czekacie, aż ta instalka się ogarnie do końca i w tym momencie klikacie właśnie nie na Purpla, tylko na Lineage 2 Mobile. Wyskoczy Wam okienko do logowania się poprzez konto. Ja wybrałem sobie tutaj konto Google, więc myślę, że też każdy z Was chyba ma konto na Google, nie będzie raczej problemu, aby się zalogować. I co jest bardzo ważne, tutaj w tym momencie instalka może niestety poprosić Was o aktualizację i w tym momencie u mnie, jak zapewne widzicie, leci aktualizacja właśnie Purpla. Zanim zainstaluje się Wam Lineage 2, nie bójcie się, bo jak będziecie klikali tutaj w tym miejscu, to wyskoczy Wam pewnie informacja, nie wiem, po chińsku nie znam tam chińskiego czy tam koreańskiego, że pewnie potrzebny jest wymagany właśnie update Purpla, który się dzieje, więc się nie przestraszcie, poczekajcie na ten update i wtedy jak ten update się wykona, jako że update poszedł tam do 100%, aplikacja poprosiła nas o zrestartowanie. Oczywiście klikamy, żeby to zrestartować, jednak w tym momencie ona znowu włącza się z tego domyślnego Purpla, więc no musimy wyłączyć aplikację po zrestartowaniu, upewnić się, że nie mamy jej w zasobniku systemowym tak jak poprzednio i znów klikamy po raz drugi, włączamy przez tą aplikację i za chwilę logujemy się oczywiście przez konto Google i już po update'cie, kiedy już mamy ten update nam przeszedł cały, zaczyna ściągać nam się gierka.
No oczywiście będzie to szło bardzo powoli, gdyż serwery znajdują się w Azji, więc no internety nie są aż tak dobre, żeby osiągać jakieś super mega szybkości, więc czekamy tutaj, aż dojdzie do 100%. Ściągnęło nam się, więc klikamy play. Zobaczymy, co się stanie. Na chwilę obecną, o, zmiana ikonki na playing, informacja jakaś przesuwa nas na jakąś stronę, ale internetowa strona nas nie interesuje. Cały czas coś się dzieje, cały czas kółeczko się kręci, więc jest ok. Game Guard, ok, mamy zainstalowany, więc to nie będzie żaden problem. Allow, allow all, o, włączyło się. Powiększymy sobie ikonkę, tutaj okienko na maksa. Włączamy grę. Tu jakieś pozwolenia, wszystko dajemy na tak. Wcześniej musiałem połączyć jeszcze konto z Google, dać zezwolenie na konto Google, więc podejrzewam, że tutaj też trzeba będzie to zrobić, będziecie musieli zrobić. Dobra, nie wiem, co to jest. Tu jest jakiś żółty przycisk, to są pewnie serwery. No i co? Odpala nam się pierwszy filmik. Jako że story nas nie interesuje, to mamy pewnie skip. O! Giereczka nie wygląda najgorzej. Nie wiem, co my tutaj możemy zrobić. Na chwilę obecną chyba nic. Aha, musimy klikać coś takiego. W te przyciski musimy klikać, żeby coś się wydarzyło. Sam koniec, jeżeli interesuje Was, jak wygląda gra, no to tutaj macie mniej więcej tak to wygląda. Jak bijemy sobie mobki. W międzyczasie jest auto tracker, auto battle. Także wszystko jest tutaj auto. Nie trzeba się nawet dużo starać. I w tym momencie zakończyłem questa i zanosimy sobie questa do NPC-ka. Cały czas mamy autotraki, więc klikamy tak jak w standardowych mobilniakach. Praktycznie zero klikania, czy zero naszego działania. I lecimy zabić pewnie kolejne moby. Zostało nam 270 metrów, więc dolecimy tam. Ale dość sporo ludzi gra graficznie. Nawet wygląda spoko. Co do item shopu nie wiem, nie wypowiem się. Widziałem sporo, że jest itemów, do czego należą, nie mam pojęcia, no bo nie potrafię czytać po tam chińsku, koreańsku, japońsku. Nawet nie wiem, jaki to jest język, więc ciężko mi to określić. No i tyle, na razie sobie biegasz po prostu, człowiek biega od questa do questa. Widziałem, że są jakieś dungeony, pewnie są jakieś siege. Tutaj mam menu, tutaj o, do pierwszego dungeonu od 30 levela.
A czy CJ jakieś tutaj pewnie to jest CJ, ale jeszcze mam zablokowane. Tu mamy chyba jakieś crafty, tak, crafcenie itemów. Auction House chyba na to wychodzi. A tutaj wykonaliśmy questa. No po prostu sobie go przeklikujemy. No i to tyle co do Lineage'a 2 mobilniaka. Widzieliście, jak się instaluje, widzieliście, jak wygląda gra, widzieliście, jak się leveluje. Full auto track, więc tyle. Pa!